Zadanie. Przekrój stożka jest trójkątem równobocznym o wysokości osiem pierwiastek z trzech. Oblicz pole całkowite tego stożka. Na początku wykonajmy rysunek do zadania. Przekrojem tego stożka jest trójkąt równoboczny o wysokości osiem pierwiastek z trzech, co zaznaczamy na rysunku. Z pewnością znasz wzór na wysokość w trójkącie równobocznym. H równa się a pierwiastek z trzech na dwa. I zauważ, że literkę H masz, ponieważ dana jest wysokość osiem pierwiastek z trzech. Stąd w tym miejscu możemy wstawić osiem pierwiastek z trzech, widzisz, zamiast H, a ten wzór możemy przepisać. Otrzymaliśmy równanie z jedną niewiadomą a. Po obu stronach równania jest pierwiastek, więc możemy podzielić przez ten pierwiastek z trzech i otrzymujemy osiem, a z drugiej strony a przez dwa. Teraz likwidujemy tę dwójeczkę w mianowniku, mnożąc właśnie obydwie strony równania przez mianownik, przez dwa. Otrzymujemy już wynik, że a równa się szesnaście. W tym momencie uzyskaliśmy wszystkie boki tego trójkąta równobocznego, które są równe po szesnaście. Więc tu zaznaczamy szesnaście. Cała średnica, czyli dolny bok trójkąta równobocznego, to też szesnaście, ale wysokość dzieli nam ten bok na dwie równe części, na dwie ósemeczki. W tym momencie mamy już wszystkie dane potrzebne do obliczenia pola całkowitego stożka. Mamy po pierwsze L, to jest ta tworząca szesnaście. Mamy wysokość, która była w treści w zadaniu i ta ósemeczka to nasz promień stożka. Wzór na pole podstawy to wzór na pole koła pi r kwadrat. W miejsce r wstawiamy liczbę osiem. Otrzymujemy pi razy osiem do kwadratu. Podnosimy do kwadratu ósemkę, sześćdziesiąt cztery pi. Teraz obliczymy pole boczne. Wzór pi R L. Ten wzór możesz zapamiętać jako Polska Rzeczpospolita Ludowa. P R L. Pi przepisujemy, R to osiem, a L, L tworząca szesnaście. Wymnażamy liczby, otrzymujemy sto dwadzieścia osiem pi. W tym momencie możemy przejść do pola całkowitego. Pole całkowite to jest pole tej podstawy, którą już mamy, i pole boczne.
Więc wzór jest dość prosty. Pole podstawy plus pole boczne i wstawiamy pole podstawy sześćdziesiąt cztery pi, pole boczne sto dwadzieścia osiem pi. Dodajemy te dwie liczby i otrzymujemy sto dziewięćdziesiąt dwa pi. To jest już nasz końcowy wynik. Dajemy odpowiedź. Pole całkowite stożka wynosi sto dziewięćdziesiąt dwa pi jednostek kwadratowych. W zadaniu nie było żadnych jednostek, ani centymetrów, ani milimetrów, stąd j do kwadratu, jednostki kwadratowe.